Partnerem materiału jest LuxPaw, producent ogrodzeń w systemie panelowym. Kompletne ogrodzenie o wysokości półtora metra od pięćdziesięciu dwóch złotych, o wysokości metr osiemdziesiąt od pięćdziesięciu ośmiu złotych. Komplet brama furtka wysokość półtora metra od tysiąca dziewięciuset pięćdziesięciu złotych, wysokość metr siedemdziesiąt od dwóch tysięcy dwustu złotych.
Gmina Końskie rozszerzyła trasę autobusu ze stacji Opoczno Południe. Od pierwszego czerwca linia ta dojeżdża już nie tylko do Końskich, ale również do Sielpi. To opcja dla osób, które chcą dojechać nad wodę bez korzystania z samochodu, a także dla turystów przyjezdnych z dalszych stron. Czerwiec ma być okresem rozruchowym, ale według samorządu największe zainteresowanie może pojawić się w wakacje wraz z rozpoczęciem sezonu turystycznego. Władze gminy są pozytywnie nastawione, podkreślając rosnącą sprzedaż biletów już na pierwszej wersji trasy.
Okazało się, że to był oczekiwany kierunek działania, dlatego że przez cztery miesiące tego roku, czyli od lutego, kiedy ta linia została uruchomiona, bo ona dokładnie została uruchomiona trzydziestego pierwszego stycznia, ale no pełny miesiąc to, to pierwszy luty, do końca maja sprzedanych zostało siedemset osiemdziesiąt trzy bilety, czyli mniej więcej średnio dwieście, dwieście kilkadziesiąt miesięcznie, przy czym jest trend narastający, no bo jeżeli w lutym to było sto sześćdziesiąt pięć biletów, to w maju już było dwieście pięćdziesiąt dziewięć.
Włodarz zapowiedział aktualizację godzin odjazdów z Opoczna tak, aby zgrywały się one z rozkładami pociągów. Ma to być odpowiedź na sygnały pasażerów dotyczące sporej rozbieżności czasowej między tymi środkami transportu. Po połowie czerwca wraca także wakacyjna linia numer osiem, czyli autobus z Końskich do Sielpi kursujący w weekendy.
W wakacje poza tym uruchomiona zostanie tradycyjnie linia osiem. To jest linia wakacyjna, która zacznie działać od dwudziestego pierwszego czerwca i będzie działać do końca sierpnia. To jest linia, która w weekendy będzie obsługiwała pasażerów na trasie Końskie-Sielpia z takim godzinnym cyklem obrotu.
Z kolei połączenie między Sielpią a Zalewem Antoniów w Radoszycach wprowadzane testowo w ubiegłym roku zostanie również utrzymane. Ma ono umożliwić przesiadkę pomiędzy dwoma popularnymi kąpieliskami bez potrzeby korzystania z auta. Wprowadzone zmiany są na razie częściowo eksperymentalne, a rozkłady jazdy mogą ulec korekcie. Samorząd deklaruje jednak reagowanie na potrzeby mieszkańców.